Nie wiem, co się odwala w tym filmie, ale miłego oglądania.
Cały czas się zastanawiam nad tym, co mi Slade napisał.
Co ci napisał? Czy ci zrobi loda?
Nie mogę ci powiedzieć. Nie, nie mogę ci powiedzieć.
Mm, powiesz to.
Pierdol kolbaska.
<laughs> Albo czekaj, zróbmy roleplay.
Nie mogę.
Ja jestem ten Gollum, a ty będziesz mówił ci o kolbę, okej?
O pierdol kolbaska.
Mistrzu, wybierz planetę. Mistrzu, wybierz planetę, proszę cię.
Tu. Tu.
Nie, tylko nie w nie.
Ja pierdolę.
Pusto! Nie ma wejścia! Nie ma wejścia. Czekaj.
Nie ma wejścia, nie ma, nie ma, nie
Nie ma. Nie ma.
Ja nie ma.
ma wejścia.
Nie ma.
Pani Mateuszu nie ma, nie ma.
Zamknij pis.
Po mefedronie. Och, krówka, krówka.
O, krowy! Jedna krowa, druga, trzecia,
O. No. Ej, pokazujesz zły znak, debilu. Połóż tę rękę.
czwarta.
Mateusz, krówki.
Dziewiąta.
Ej, patrz, zobacz. Wbij mi gwoździe.
Pierdolę.
O!
Co to? Pokaż.
Ta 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 ta, ta ta ta,
Ty jesteś głupi. Chcesz tą łopatę?
Ja nie jestem godny, ja nie jestem godzien łopaty, nie.
Bierz to. Bierz to.
Dla mnie łopata.
Ja nie roz... No kurwo!
Chodź tu.
Slade ma po prostu dosyć twojego pierdolenia i zaproponował mi tysiaka, jeżeli cię timeoutuje na osiem godzin.
O nie, jestem przerażony. O nie, tylko nie osiem godzin.
Pierdolę.
Co ja będę tyle czasu robił?
Nie, kurwa.
Tylko nie osiem godzin, nie, mistrzu. Proszę, nie.
Ja pierdolę. Masz czapeczkę.
Co to?
Siadaj tym smigolem na ziemię. No.
Ładno.
Zajebiście.
Miałeś kiedykolwiek sytuację w życiu, że po prostu myślałeś, ej, albym ojebał fiu. Miałeś kiedykolwiek tak?
Nie, nie, nie.
Nigdy? Czemu? W sensie, dlaczego ty nie miałeś, skoro ty jesteś gej?
Jesteś kurwa głupi.
Ej, działa!
O!
Zrobiłem, patrz! Chcesz latarkę? Latareczkę? Latarunię? Chcesz? Chcesz? Chcesz?
Nie, zamówiłem.
Chcesz? Chcesz? Chcesz?
Zajebie ci kurwa tym rocket launcherem, jak go tylko podniosę, nie?
Chcesz? Ale w ogóle skanujemy coś o ten złom, żeby handlować? O, masz, zobacz.
O!
Daj, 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 daj.
Czekaj, czekaj, teraz, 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 czekaj.
Ja pier...
Hej ho, hej ho.
Co to jest?
Boombox ze SpongeBob, przecież pamiętasz?
A, to jest ten zjebany. No, weź go. A dawaj Smigola słuchającego muzyki.
Aha. Witam serdecznie pana, chce pan może coś porozmawiać? Uciekaj, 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 uciekaj!
Nie! Zostaw! Nie bij mnie! Nie bij mnie, proszę!
Mistrzu, boję się pana cicho ciemnego.
Chcesz się napierdala? Chodź, kurwa, no chodź.
Nie, nie rób tego, mistrzu!
Chodź, kurwa, no chodź! No chodź!
Smigol się obroni!
Specjalnie żeś to zrobił. Oddaj mi Dawidka. Kurwo jebana! Chodź, kurwo!
Siesz kciuka?
Zsiesz kciuka, ty będziesz ssał!
Przytulisz mnie? Oj, słyszałem coś.
Co to?
Nie. O! Plecy, plecy! Patrz, patrz, patrz! Mati?
Aha. Ty pisze mi, że...
Ej, Mati! Mati, wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć!
Dawid, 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 pierdolnie mnie, pierdolnie mnie, nie zdążę!
Zdążyłeś. Nie wiem, jak tędy idziemy skąd, ale no w sensie, no, no tak to prowadzi, no wiesz o co chodzi.
Dawid, topisz!
Chyba to jest złe wyjście. O kurwa. Mati, to było złe wyjście. A, tyle kurwa złomu. Jakbyśmy chapnęli kolbaska tak na współę, tak ty z jednej strony, ja z jednej strony, co o tym sądzisz?
Ja się dziwię, dlaczego ty jeszcze masz kobietę.
Bo ja ją kocham, a to, że pierdolę takiego boty, to to są żarty. Ty cwaniaku, singlu jebany. <laughs> Tfu na ciebie.
Ten moment, kiedy jedyne słowo, jakie możesz pocisnąć, to jest, że jestem singlem, nie?
A co ty cisnąłeś mnie, jak nie miałem, przepraszam bardzo, partnerki, ty pamiętasz to?
Raz powiedziałem o partnerze wtedy, co żeś...
Ta, raz, raz. Pamiętam, ile razy się przypierdolałeś.
Nie mam rodziców, nie wyzywaj mnie teraz, nie mam rodziców.
A ja też nie mam ojca, zamknij pizdę.
Co ty robisz?
Bawię się z psem, bo mnie akurat aktualnie gryzie w nogę, wiesz?
Jesteś pod statkiem.
Ciężko mi kurwa... A, jestem troszeczkę, tak, no. Ej, co za kurwa, wyciszyła mnie, że nawet mnie widzowie nie słyszą. Ale mi teraz jest przykro. Mateusz, jak to oglądasz?
Pytam ja się.
Oczywiście mówię teraz do montażysty, nie do zwykłego Mateusza. Mateusz, jak to zaraz oglądasz, daj na środku ekranu Mateusz, w sensie yy, Bugi, Mati, to kurwa.
Nie, tak będzie. Lepiej wam nie zrobię. A i tak nie wiem, czy nie spadnie z biurka.
<laughs> Bo mnie wyciszył i mnie nie słychać na streamie.
Tano ciekawe, dlaczego cię zmutował.
Ej, też lubisz się tak po czasami pomacać tak nawet z dupy?
Skąd masz rakietnicę, kurwa?
O kur... Nie, ja tam idę, rozpierdolę wszystkich. Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Jak się zesrałem! O ja pierdolę. Sraj.
Eee, o. Halo? O.
Gdzie jest kibel? Co ty zrobiłeś?
Westałem go dupą.
Fu!
Fajne. To twoje nowe di...
O, chcę wsadzić ci w dupę? Nie, bo ty musisz iść ze mną.
Sadziłeś? Ej, a teraz jakby tak...
Na tej wojnie ładnych parę lat. Kurwa robi. Dawaj, pilocie. Kurwa. O kurwa! Ale chujowa jest kamera, ogląda. Co ty tu robisz? Tu jest szyb. A kurwa! Ja pierdolę. T T S-a nie przeżywał przez osiem. A kurwa!
Patrz, patrz, idzie do nas!
Kurwa ode mnie. No czemu do mnie?
Czas, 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 zakręć korb.
No wypierdalaj ode mnie! No! Nie, ja wychodzę, wychodzę.
Czas. Zakręcisz korbeczką?
Czekaj, stój.
Nie?
E! Słyszę się, u ciebie przebija mnie.
No bo mam idioto słuchawki, które nie są tak jak twoje.
E!
Już nie mam słuchawek tak jak ty na uszach, tylko ja mam takie głośniczki takie na uszach.
Bo jesteś zjebem.
Nie, ja po prostu jestem bogaty, tak.
<laughs>
Pobawimy się zabawkami, zobacz, to jest moja szpatułka, to jest moja puszka. Ja sobie zbiorę tę puszeczkę i na przykład biorę sobie szpatułeczkę i jak nie mam co robić, to biorę i pik, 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 pik.
Kurwa! Złaź ze mnie! Dawid!
Gdzie ja idę? A tu jest ten.
Dawid, gryzie mnie!
Okej.
Dawid! Ała!
Co, Bugi nie żyje?
Nie no, rusza głową.
Ej, czemu ja moja postać rusza głową?
Co robisz tym bugiem? Jesteś rozjebany tym bugiem? Mateusz? Cześć. Nie mogę.
Co?
Nie mogę.
Czego?
Nie mogę iść.
Dlaczego?
Bo zacząłem walić konia i nie mogę przestać teraz.
Ja pierdolę. Cześć! Chcesz bazukę? Nie dlać... Kurwo, wypierdalaj ode mnie, bo ci zajebie za listwę.
<laughs> Jak się boi.
Jupi! Jupi, masz! Jupi! Ty kurwo jebana! Tfu, za Jupiego. Wypierdalać.
O, słyszałem coś.
Coś chrupnęło. Cio?
O.
Widzę, o! Co to jest?
Balonik!
Balonik!
Daj mi, daj mi, daj mi.
Mam balonik!
Ej, daj mi jeszcze.
O, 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 o! Zaśmiałeś się do mnie! Masz, masz ten balonik.
O, cześć Mateusz, słuchaj, chcesz balonik? Chcesz balonik?
Cześć!
Weź balonik, proszę.
Cześć!
Weź balonik!
Specjalnie to zrobiłeś, ty.
<laughs>
Co to za dziecko płakało? Słyszysz, co do ciebie mówię?
Słyszysz, co mówię?
Mówię? Chłop konia wali.
Słyszysz?
Słyszysz?
Zamknij pizd. Jak zrobić?
Jak to, jak to zrobić?
Powiedziałem ci, że ci powiem, jak wyjdziesz z gry, piękny człowieku. Dodałem inny jeszcze okolicznik, ale ci go nie powiem. Epitet.
I tyle mi ci kurwa mam do powiedzenia.
Mm, no, daj buzi, proszę, chodź. O, no i ch... Tu jest pusto, idziemy dół.
Oj, je. W dół czy nie?
No tutaj, tak, tutaj. <laughs>
Czy ty się wyjebałeś tym, Dawid? Nie mogę. Z kim ja gram?
Nie mam pieniędzy już serio na ten, na... Halo, Mateusz? Nie ma pieniędzy na łopatę jedną?
Cześć, zabierz mnie też! Zabierz mnie też! Ej, ej! Ja chciałem dokładkę, mogę jeszcze? Mogę jeszcze? Proszę, proszę, daj mi dokładkę jedzenia, jestem głodny, proszę, proszę, daj mi, daj!
As you have not met the profit quota.
Aha.
What?
More emotes i co?
Too many emotes.
No.
No i odpalaj tę grę, ja patrzę, czy działa. I będziemy się ruchać na Lethal Company. Ty się wypinasz, a ja wchodzę w ciebie, dobra?
Coś kurwa zjebę.
Rozepnę rozporek i w ciebie wjadę, dobra? Zrobimy tak? Zrobimy taką scenkę?
Nie.
Proszę cię, proszę cię, Mati.
Za śmietnik.
Ej, słyszę pieska. Tutaj. Czemu to zrobiłeś? Dziś nie mogę nawet podnieść jej. O, jak... Ciekawe jak włączam teraz latarkę.
Czyli to jest tylko na questa, to ty nie możesz świecić, możesz tylko łazić ze mną przy jebku. Nie martw się.
Na pewno są jakieś inne bindingi.
To się nie wkłada do buzi, wiesz?
No jest teraz promocja na latarki.
Tak?
No.
Za ile?
Nie wiem.
Na cztery nam starczy? Co ty kurwa robisz?
Tańczę.
Jak wyglądam?
Niżej i do tyłu i do przodu. Teraz przechyl do przodu. O, jeszcze troszkę. No, <laughs> powiedzmy.
Kurwa, Mateusz, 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 Mateusz.
Co? Co tam było?
Otwór. Dlaczego ty masz maskę?
Gdzie?
Wyrzuć to.
Nie mam żadnej maski.
Wyrzuć, wyrzuć to, bo pójdę tego potwora mnie zajebie.
Nie mam żadnej maski.
Wyrzuć to. Wyrzuć to, powiedziałem. Wyrzuć to.
Zostawię cię samego. Tak samo jak ty mnie zostawiłeś.
Wyrzuć to. Skaczę.
No nie wezmę, chodź.
To ją wyjeb na ziemię.
Nie mogę jej wyjebać. Naprawdę, nie mogę. Mogę ją tylko przemieniać na rękę, chodź.
Panie potworze, witam serdecznie. Czy jest pan zainteresowany moim stosownym ciałkiem?
Da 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 da.
Odpierdala mi, odpierdala. Widzę swoje ręce, działa. Mati to działa. Mateusz, widzę ręce. Mogę ci pokazać, nie mogę, faka. Ale działa, Mateusz. Teraz mogę walić konia w Lethal Company. Oj, tak.